Jedziemy po nowe auto. Muszę tym gruzem pojechać. Niestety. No. Jak mus to mus, no trudno. Podobno prywaciarz zgłosił sprawę na policję, że mu kradli, to ja się nie dziwię. Tylko debil jest ślepy, czy nie wiem. Nie widzisz, że co chwilę jeżdżę jego B M-ką. Kurde. No jedziesz tym gównem. O, kurde. Tym trzęsie. Chce ktoś? Za dwa tysiące oddam. Bezwypadkowe. Kurwa, rzuca tym gruzem. Jedziemy po nowe auto. Jak dojadę tam, to się widzimy. Ogólnie mój kolega to jest handlarz i on ma dla mnie zawsze jakieś fajne ceny za te samochody. Ja trafiła się okazja, y, Honda Accord zrobiona na pięćset osiemdziesiąt pięć koni. Podobno turbo pompu-, y, pompuje półtora bara. No to jest pocisk. Jadę zobaczyć. Zbliżamy się do siedziby kolegi handlarza. Siema, Mietek. Dobra, ja z-, obgadam z tą. Dogadam się do ceny, obejrzę ten samochód. Jazdę do trzeba zrobić. Dobra, odpalamy. Uuu, ale mruczy. pięćset osiemdziesiąt pięć koni, no prawie sześćset koni, no to, to musi jechać. No na zimnym mu nie dawać, mówisz, nie no, co spokojnie. Mietek powie, żeby na zimnym nie dawać. Nie dam trochę. Nie no, czuć, że to jest prawie sześćset koni. Rzeczywiście półtora bara ładuje. Ja pier. Ja chcę za to dziewięćdziesiąt tysięcy, bierzemy to. Mm, jakieś polne drogi znalazłem. I równe te drogi są. O. Wracamy z jazdy testowej.
Nie no, jedzie, jedzie, jedzie. Dałem mu osiemdziesiąt pięć tysięcy i X pięć. On się pyta, skąd ja mam, to powiedziałem, że kradziona. No to wracamy. O kurde. Tu rondo. Wracam sobie na chatę. O, ale to idzie. Idzie, idzie. Żebym się nie rozbił samochód za osiemdziesiąt pięć tysięcy. Aczkolwiek dobrze jest. Jeszcze byłem ogólnie u znajomego. Jedziemy już stąd. Jedziemy, jedziemy zajechać do, do prywaciarza. Kurde. Nie da się tu jechać. Pożyjemy mu trochę. Skoro wszyscy mogą tu wjeżdżać. Prywaciarz! Gruba świnio, wyłaź! Dobra, ryjemy mu tu. Ręczny. O, ręczny coś tak nie pomaga zbytnio, żeby się zatrzymać. Ty biegiem tak. Prywaciarz! Przytyło mu się coś. Chyba z dwanaście kilo jeszcze. Ty co, następną G-klasę? No nie, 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 uciekamy stąd. Żeby nie wiedział, kto to był i gdzie mieszkam. Ja pierdzielę. Dobra, akord wytrzymał. Tylko zderzak tam. Puknąłem zderzakiem. No tu jedzie, tu jedzie, tu spieprzamy. No szukam prywaciarza. Prywaciarz. Kurwo. Dawaj hajs. Ło. Dobra. Schowamy się na tej łące. Mam nadzieję, że mnie nie będzie widział. O, dobra, za krzaka. Pół dupy za krzaka. Dobra, jedziemy powoli. Dobra, pojechał, możemy wyjeżdżać. Jedziemy do siebie na chaty już. Tu, cyk, cyk, cyk.